Witam wszystkich zapalonych czołgistów i oczywiście czołgistki. W dzisiejszym odcinku pogadamy trochę sobie o tym, jak przygotować poprawnie czołg do bitwy. Sprawa wydaje się błaha, lecz no, żeby być z Wami szczerym, wcale taka nie jest. Jest to bardzo ważny element każdego przygotowania. No i co? Może przejdźmy do konkretów. Zaczniemy od amunicji. Zapewne wielu z Was słyszało, jak w cudzysłowie profesjonalni gracze mówią, że dużo golda, bo jak nie przybijacie, to strzelacie z golda i wszystko przybijacie. To nie jest prawda. Profesjonalny gracz, taki prawdziwy, potrafi przebić wszystko amunicją przeciwpancerną. Dlatego goldy wystarczą 3. Ja tak zazwyczaj sobie daję, bo no to tam raz na jakiś czas, ale to naprawdę to jest sporadycznie. Ważną kwestią również jest duża ilość pocisków odłamkowo-burzących. Zapytacie dlaczego? Już spieszę z odpowiedzią. Jeżeli nie potraficie przebić jakiegoś czołgu, albo bardzo Was jakiś czołg irytuje, jakiś przeciwnik, cały czas Was strzela albo cokolwiek, ładujecie pociski odłamkowo-burzące. Mają one efekt wybuchania, więc przeciwnik automatycznie odczuwa do Was, w stosunku do Was strach, ponieważ widzi, że pociski wybuchają na jego pancerzu. Jest to przerażające i sam nieraz tego doświadczyłem, dlatego taką radę mam dla Was. <clears throat> Przechodząc do kolejnej kwestii. Mamy tutaj materiały eksploatacyjne. Możecie oczywiście, nikt Wam nie zabrania ładować jakieś sprężarki wzmocnione, jakieś adrenaliny czy inne pancerze, takie tam, ale to nie jest potrzebne. Żeby skutecznie walczyć na polu bitwy, wystarczą Wam te trzy podstawowe i niezawodne materiały eksploatacyjne. Apteczka leczy wszystkich zranionych członków załogi. Jest to bardzo ważne, jeżeli jakiś Wasz członek załogi dozna rany, nie wiem, skaleczy się w palec, śmiało używacie apteczki i jest uleczony. Zestaw naprawczy to jest drugie bardzo ważne. Jeżeli przeciwnik Wam zniszczy gąsienicę, Wy się tego nie boicie. Używacie zestawu naprawczego i lecicie dalej robić uszkodzenia. Automatyczna gaśnica to jest moim zdaniem najważniejszy Najważniejsza część jakby waszego ekwipunku. No, bez niej ani rusz. Jeżeli przeciwnik was podpali, no to wiadomo, ten czas reakcji na to jest wydłużony. A tak, to automatycznie wam gasi pożar i macie dużo więcej punktów HP. Wydaje się takie dosyć, no logiczna sprawa. <clears throat> Teraz tak. Zapasy. Jeżeli macie czołgi, które mają możliwość kupienia worków z piaskiem, to obowiązkowo kupujecie to. To się wydaje, że to nic nie daje. Co to jest 62 punkty? Co to jest? Uwierzcie mi, nieraz mi to ratowało życie. Naprawdę nieraz przez to przetrwałem dłużej i zrobiłem dużo więcej uszkodzeń. Dlatego to jest podstawa. Warto wydać nawet te 4000 kredytów, żeby sobie kupić te worki z piaskiem, bo to Wam daje aż 123 punkty życia więcej. No i zestaw ochronny, wiadomo, nie chcemy, żeby jakiś członek naszej załogi zginął, no bo to są straty w ludziach, tak, to już nie ma się z czego śmiać. Teraz tak, teraz przejdźmy do kwestii kamuflaży. Oczywiście Wargaming nas bombarduje nowymi kamuflażami. Cała masa ich jest. W każdym Battle Passie nowy kamuflaż. Dlaczego? Wyjaśnienie jest bardzo proste i bardzo wścibskie. Wargaming chce, abyśmy wydawali coraz to więcej kredytów. Dlaczego? Chcą się bogacić na tym. My mamy mniej kredytów, no to wiadomo, musimy coś dokupić, żeby więcej kredytów mieć. Zawsze to jakieś pieniążki im wpadną. Oni się z tego cieszą. Nikt z nas chyba nie chce, żeby Wargaming się cieszyło, tak? Jest wredna firma, żerująca po prostu na uczciwych graczach. Dlatego nie ładujcie tych, nie zakładajcie tych kamuflaży. To jest strata kredytów. Każdy kredyt się liczy. Wam się to tak może wydawać, że to się nie liczy. Liczy się. Chcecie zbadać nowy czołg, nie macie kredytów. No i co? A tak to z kamuflażem zawsze jesteście na plus. Więc to wszystko. A jeszcze w ogóle bardzo ważne jest, że to ile to daje? Plus 3%. Przecież to jest śmieszna liczba. To prawie nic nie robi. <clears throat> Dodatkowo, no, mnie osobiście bardzo denerwuje, że wszystkie te kamuflaże jakieś takie pstrokate. Co to jest? Ja się pytam, co to jest? World of Tanks Blitz to gra historyczna. W żadnej wojnie nie było jakichś pstrokatych kamuflaży śmiesznych. To jest po prostu absurd jakiś.
Takie coś? Owszem, jeżeli chcecie, zakładajcie. Siatka maskująca to jest... Tak właśnie wyglądały czołgi podczas II wojny światowej. A nie pstrokate jakieś. <clears throat> Dobrze, bo trochę już za długo przy tych kamuflażach siedzę. <clears throat> Co jeszcze? Wyposażenie. Bardzo ważna kwestia. Ja polecam pierwsze komory tutaj sobie może warto kupić. Coś to tam daje. Mamy mechanizm dosyłający. Wiadomo, penetracja. Kto co woli. Ja tam często mam mechanizm dosyłający, bo zawsze to szybciej pocisk jest wystrzelony. Co jeszcze? Oczywiście, jeżeli macie czołgi z magazynkiem, no to wiadomo, wentylacja przede wszystkim. Lepiej wystrzelić pocisk szybciej, zadać szybciej damage, mieć większe uszkodzenia na minutę niż jakąś tam śmieszną penę. Pamiętajcie, każdy czołg da się przebić z tego pocisku przeciwpancernego. To jest żaden problem. To trzeba wyćwiczyć oczywiście, ale wentylacja to jest podstawa. <clears throat> No i co jeszcze? No załoga oczywiście to tam się sama wbija, nie trzeba wydawać złota na załogę, no bo to jest jakiś absurd totalny. To po prostu WG dodało taką opcję, żebyśmy jeszcze więcej pieniędzy wydawali na tą grę. <clears throat> Myślę, że wspomniałem już o wszystkim. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję wszystkim wspierającym mój kanał. Jestem Wam bardzo wdzięczny za to, że po prostu pomagacie mi rozwijać ten kanał. Chcę dla Was jak najlepiej, tworzę dla Was poradniki. Jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczny. Dzięki Wam ten kanał nabiera tempa, tak? Rozrasta się z dnia na dzień. Dobrze, to chyba tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę powodzenia na polu bitwy. Czołgiem!